Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Rozpocznijmy zatem dzisiejszy temat dla reportera. Kwadrans po godzinie 9 w radiowym studiu Kasia Prałat-Idzik, w Lubinie jest Iwona Mierzwiak, a tutaj jeszcze u nas w radiowym studiu jest Leszek Wspaniały.
Dzień dobry.
Jestem, dzień dobry.
Dobrze, i będziemy czekać na wasze telefony, to znaczy już czekamy na wasze telefony. Jeżeli ktoś ma dla nas jakiś temat, to proszę dzwonić, się nie krępować już. A wy, drodzy reporterzy nasi, kochani, Leszku i Iwono, macie jakieś tematy już rozwiązane może?
Wczoraj było bardzo słabiutko z telefonami, ale do Iwony się dodzwonili.
Tak, dzwonili, dzwonili. No i też napisali do mnie. Ja zajęłam się sprawą krajobrazu leśnego zniszczonego przez sprawcę nielegalnego wysypiska śmieci. Właśnie jestem w trakcie pisania tego newsa. Zobaczymy, co da się zrobić. Zawiadomiłam już Nadleśnictwo Lubin. Oni oczywiście sprawdzą te śmietnisko. Zobaczymy, co ustalą, jakie konsekwencje poniesie sprawca tego czynu. Ponadto staram się też dodzwonić do kolei. Tam też również był problem z rogatkami całkiem niedawno. Jeden ze słuchaczy informował nam o tym, że na przejeździe kolejowym w Lubinie na Skłodowskiej no długo się stoi. Ja wczoraj też miałam okazję dłużej postać, więc zobaczymy, co mi powiedzą w tym temacie. Także tyle. Aha, i jeszcze sprawa ławeczki. No też zgłosiłam ponownie do Urzędu Miejskiego oraz do Nadleśnictwa tę sprawę. Zobaczymy, co da się w tej sprawie zrobić.
No, to mamy w takim razie tematy od Iwony z Lubina. Natomiast, drodzy słuchacze, my przypominamy, że do godziny 9:45 jeszcze sporo czasu i do 9:45 możecie do nas dzwonić. W temacie dla reportera 726 114 114.
Dzień dobry.
Słucham.
Słuchamy.
Proszę pana, ja z taką sprawą chciałabym poruszyć temat dziury w drodze, właściwie dwóch dziur w drodze na skrzyżowaniu od Budowlanych do Piłsudskiego. Tam na wysokości, jak się wyjeżdża od tego sklepu hydraulicznego Stefan. Tam na prawo skręcie są takie wielkie dziury, jedna po drugiej, że się wpada raz jednym kołem, raz drugim.
Mhm.
No mówi o...
I Nie wiem, gdzie to zgłosić.
O ulicy Budowlanych mówimy, tak?
Tak, to jest ulica Budowlanych, tak skraj ulicy Budowlanych, chodzący ten prawoskręt do ulicy Piłsudskiego.
Mhm. Dobrze, mam zanotowane, to my to zgłosimy w takim razie.
Prawo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Może się ktoś się tym zastanowi i zrobi to, załata, bo to naprawdę wpada się jednym kołem i za chwilę drugim.
Mhm.
Dobrze.
Łatwo zerwać sobie resort.
No tak.
Dziękuję bardzo. Proszę o interwencję.
Okej.
Dziękujemy bardzo.
Zgłosimy.
Natomiast nie wiem, czy to nie jest...
Są, trzeba dobrze celować po prostu.
Nie wiem, czy to jest ulica Obrońców Pokoju.
Właśnie nigdy nie pamiętam, czy tam jest jeszcze...
Bo Budowlanych kończy się na wysokości tego takiego dziwnego łuku, o którym kiedyś nasza słuchaczka dzwoniła.
Tak, to jest Obrońców Pokoju, tak.
No ale wiemy gdzie, wiemy w którym miejscu, a teraz odbieramy kolejny telefon.
No to...
Ktoś się nam rozłączył, ale za momencik może się połączy ponownie.
Mhm.
726 114 114. O, dzwonią, więc odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzwonię w sprawie lustra, które jest na ulicy Orbitalnej pod Telebimem, tutaj na wysokości KFC.
Mhm.
Tam to lustro po wiatrach zostało zerwane, jest założone nowe od jakiegoś, nie wiem, miesiąca, może troszeczkę mniej, ale ono jest zupełnie nie w tą stronę, tak jakby patrzy.
Czyli ktoś zamontował, ale nie wiedział jak.
Tak, my wyjeżdżając spod wieżowca widzimy prawy narożnik, natomiast lustro powinno nam pokazywać lewy łuk, po lewej stronie łuk drogi.
Tak.
Dzwoniłam niecałe 2 tygodnie temu, pan, który odebrał, powiedział, że jak ktoś będzie miał czas, przyjedzie, to zmieni, aczkolwiek od tamtej pory niestety nadal problem istnieje.
Mhm, dobrze. No to się przypomnimy z tym problemem.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy,
Dziękujemy.
Do widzenia.
pozdrawiamy.
Orbitalne lustro. Okej, zanotowane. Czyli mamy na razie obrońców pokoju dziury i orbitalne lustro.
Tak jest.
Źle pokazuję po prostu. Trzeba je tam poprawić.
Wyregulować.
Poprawić.
Ja się zawsze zastanawiam, jak takie lustra się montuje. Czy tam naprzeciwko ciebie stoi taki, wiesz, kolega i ci pokazuje, nie?
Mhm. Który teoretycznie siedzi za kierownicą.
Tu, tu. Albo tam, tam. Odbierzmy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja bym chciał prosić o kwiaty i motyle dla panów z WPS-u, którzy się wreszcie zajęli dziurą na Wojska Polskiego.
Części przyjechały.
Wow! <laughs> Części przyjechały i firma przyjechała.
Dobrze.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy za informację. Tak jest, to puszczamy kwiaty i motyle dla nich.
Trochę się nasi słuchacze i mieszkańcy naczekali.
Z naciskiem na trochę.
Tak, z naciskiem na trochę. Jakby tak liczyć każdą literkę po ileś tam dni, to wyszłaby nam liczba.
Wyszło po 3 miesiące.
No właśnie, dobrze, drodzy słuchacze. Najważniejsze, że jest już w drodze, w sensie, że już jest robione, naprawiane, więc za momencik przestanie i straszyć dziura i przy okazji ta wydobywająca się para, która spędzała sen z powiek niejednemu słuchaczowi naszego regionu. No bo przecież tłumaczyli to tym, że podwyżki, podwyżki, ciepło ucieka. Dobrze, drodzy słuchacze, ale już temat pozamiatany, można powiedzieć, więc czekamy na kolejne wasze tematy. 726 114 114. Gdyby ktoś jeszcze chciał jakieś kwiaty i motyle dla kogoś, to jak najbardziej można, dla jakichś służb, organizacji. Odbierzmy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Chciałem tylko poinformować, że głogowska dziura, która tak bardzo straszyła przez 5 miesięcy na Głowackiego, została wczoraj przez jednego aż pana załatana.
Na chodniku pan mówi?
Tak, na chodniku przy śmietniku.
Czyli doczekał się pan.
Tak, przez 5 miesięcy jeden pan przyszedł i zrobił to w parę godzin.
No elegancko.
No o, no to super.
To co, kwiaty i motyle dla niego.
Tylko dla tego pana, bo dla gospodarzy to bym tonę węgla dał do wrzucenia.
<laughs> Dobrze, to mamy kwiaty i motyle dla tego pana, który tam zadziałał i nie ma już dziury na Głowackiego. I dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Dzień dobry. Przy ulicy Kazimierza Wielkiego była Biedronka.
Tak.
Ona tam już jest nieczynna w tej chwili. Tam rośnie taka dosyć potężna wierzba płacząca. Pod tą wierzbą to wszystko, te gałęzie, te witki, to wszystko tak pospadało.
Mhm.
Tam jest zejście również do tych takich małych sklepików i no po prostu to jest niesprzątane już dłuższego czasu. Ten parking tam co jest pod tymi krawężnikami też również tak brzydko to wszystko wygląda.
Pytanie teraz, czyj to jest teren? To jest...
No, prawdopodobnie <laughs> kiedyś gdzieś mi się obiło uszy, że to chyba netto.
A,
A prawdopodobnie, że to netto jest chyba.
to ciekawa informacja, no ale to w takim razie...
No to jest dosyć taka potężna wierzba właśnie płacząca i
Mhm. Tak, bo ją widać z daleka, także.
no te witki, tak.
Tak, spora jest.
Te witki to wszystko, te gałęzie spada pod nią i ten wiatr rozwiewa tam na tym parkingu, że to tak no, troszkę brzydko to wygląda.
Dobrze, to mamy tutaj ten temat zanotowany, bardzo dziękujemy.
No dziękuję również, pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Jak już się dowiemy, to tam Zapytamy, czy można uprzątnąć ten teren, a przy okazji może i kwiaty i motyle wtedy, jak oczywiście już będzie posprzątane. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. To jest Radio Lewica?
Nie, Radio Elka Zagłębia Miedziowego.
A, no też. A, no dobrze, to jest, chciałem zgłosić taką rzecz. Tu jest ścieżka rowerowo-spacerowa od Krupnickiego w kierunku Obory.
Mhm.
I na niej ani jednej ławeczki nie ma. Dopiero tam już wzdłuż drogi na Oborę, tam już tam chyba dwie czy trzy ławeczki są. A tu od Krupnickiego do tej drugiej na Oborę nie ma żadnej, żadnej ławeczki.
Rozumiem, że jesteśmy...
Drzewka nasadzili piękne, ale ławeczki nie ma.
Rozumiem, że jesteśmy w Lubinie. Tak, ale to tak się jeszcze dopytam. Rozumiem, że jesteśmy w Lubinie.
Tam w Lubinie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli nie ma ławeczek na ścieżce spacerowo-rowerowej. To już nasza koleżanka Iwona Mierzwiak notuje.
Gdzie dokładnie?
Jeszcze raz ulicę, jakby pan przypomniał?
Od Krupnickiego w kierunku na Oborę.
Dobrze, to, czyli mamy.
Do drogi na Oborę, no.
Mhm. Dobrze, to już Iwona będzie namierzać ten spacerowy ciąg, spacerowo-rowerowy.
Aha. Mhm.
Bardzo dziękujemy za ten telefon, pozdrawiamy.
Mhm.
Także Iwona tam, wiesz, 3 ławeczki załatw.
Wiem, wiem.
No, dobrze.
Teraz to już chyba będzie z 10.
Widzę, że ty ostatnio często się ławeczkami zajmujesz. Ty niedługo będziesz ekspertem w tej dziedzinie. <laughs> Ale będziesz wiedziała przynajmniej, jak usiąść na ławeczce, żeby odpocząć.
Ojej.
To z całą pewnością.
Dobrze.
Dobra. Czekamy na kolejne telefony, drodzy słuchacze. 27 minut po godzinie 9. Jeżeli ktoś jeszcze miałby jakiś temat z Zagłębia Miedziowego, to się dzwoni po prostu 726 114 114. Mówi się, jaka sytuacja, gdzie. No i a my tutaj notujemy sobie. Cieszy nas też fakt, że zauważyliśmy, przynajmniej ja to zauważyłem, że pojawiają się tematy, które już zostały u kogoś gdzieś tam poruszone, ale nic nie wskórały. I dzwonicie do nas wtedy. I to mi się też podoba.
Tak, że najpierw sami próbujecie gdzieś coś działać, a jak się nie uda, to wtedy do nas.
Tak, i to jest... A widzisz, to też może być pytanie, czy to tak się teraz nie dzieje, że tak mniej telefonów się pojawia. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja mam taki trochę nietypowy temat.
O, takie lubimy najbardziej.
No, chodzi mi o odcinek ulicy Wojska Polskiego w Głogowie, a konkretnie od zjazdu na... <clears throat> Tam jest takie rozwidlenie. Ostatni zjazd na Brzostów, po środku jest domek i z drugiej strony jest wyjazd z Brzostowa w kierunku Ronda Hutników.
Mhm. Tak, ulica Okrężna chyba, z tego co pamiętam.
Tak. Przed wjazdem na Brzostów jest przejście dla pieszych I przed tym przejściem ustawione jest ograniczenie do 40 na godzinę.
40.
Tak.
Za wyjazdem jest drugie przejście, jest to powtórzone.
Mhm.
Później następnie mamy zjazd w ulicę Malinową. Tam jest ograniczenie już do 50 na godzinę. No i tam często ustawia się drogówka, popularnie mówiąc suszy. Ale do czego wracam? Te 40 miałaby sens, jakbyśmy mieli na uwadze bezpieczeństwo pieszych. Ale widocznie tak nie jest, bo jadąc od ronda Hutników mamy te same przejścia, a tam ograniczenia do 40 już nie ma.
Czyli standardowe do 50.
Tak, ale po tamtej stronie drogówka już nie ma gdzie się ustawić.
Tak, no.
Czyli jaki wniosek?
Że jak ktoś wyjeżdża z Głogowa, to ma wolniej wyjeżdżać.
No, albo za...
No tak wygląda.
No dla mnie to jest nielogiczne.
No ma pan rację.
Skoro te same przejścia i z jednej strony jest ograniczenie, a z drugiej strony nie ma. No to co, łatamy dziurę budżetową?
Nie, no dobrze pan mówi. Być może ktoś po remoncie zapomniał tych znaków dodać. No bo tam, przypominamy, jak był remont, to kilka znaków zostało zdjętych. Możliwe, że jeszcze nie zamontowali, ale to się dowiemy w takim razie, jak to jest.
No, bo warto to wyjaśnić, czy to jest tylko pod kątem łatania dziury budżetowej przez drogówkę, czy dla bezpieczeństwa pieszych.
Czyli rozumiem, że wyjazd z Głogowa w stronę Nielubi, w stronę Ronda jest oznakowanie do 40, a już wjazd do Głogowa od strony Nielubi już takiego oznakowania nie ma.
Nie ma, dokładnie.
Okej, to mamy zanotowany ten temat.
No, dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Do usłyszenia, tak.
No to ciekawa sytuacja. Pierwszy raz się spotykam z czymś, że z jednej strony ograniczenie jest, a z drugiej nie ma.
No to ja nie... Są takie miejsca.
Tak?
Mhm.
Masz więcej takich?
Tak.
No, zaraz będziemy rozmawiać. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, a ja do tego pana, który tak mówi o tej 40, 50 na wyjeździe z Głogowa w kierunku Nielubi.
Mhm.
Ta 40 jest po to, że jak się wyjeżdża z Brzostowa, bo jest bardzo słaba widoczność w lewo, żeby wolno jechali ci ludzie. I tyle na ten temat.
A, czyli takie mamy
Miłego dnia.
Pozdrawiamy serdecznie.
rozwiązanie. Czyli takie mamy rozwiązanie.
Czyli tak jak mówiłeś, że ci, którzy wyjeżdżają z Głogowa, mają wolniej jechać.
Mają wolniej wyjeżdżać.
Wyjeżdżać.
Mają zapamiętać widok miasta jeszcze.
Znajomy ostatnio akurat tamtędy nie za wolno wyjeżdżał, ponieważ, jak to słuchacz powiedział, suszono na wysokości Malinowej.
I nie za mało zapłacił.
No i skończyło się to 300 złotymi.
Oe, to mało jechał.
Ja myślałam, że tak.
Wolno jechał.
Co nie zmienia faktu, że nie 40.
No ale mało jechał. <laughs> Nie na takie pieniądze myśmy się umawiali. <laughs> Drodzy słuchacze, tak jest. Pamiętajcie o tym, że jak są ograniczenia, teraz jak się pojawia policja w naszym regionie, no to można nieźle zabulić.
Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w sprawie mostku drewnianego koło przedszkola Promyk. Jest w tak złym stanie, że tam można się potknąć o wystające gwoździe albo po prostu wpaść do wody, bo to jest tak podpróchniałe już te deski na tym mostku.
Proszę mi przypomnieć, gdzie jest Promyk?
To jest między Strumykową a Daszyńskiego?
Tak.
Dobrze, czyli to jest to takie małe przejście pomiędzy domkami jednorodzinnymi.
Mhm.
Tak, tam wszystko się normalnie buja. Jak się przechodzi, jak jest sucho, to normalnie aż strach, bo można sobie albo nogę skręcić, albo coś tam.
No
W końcu ktoś się tam potknie i
niech mi pan tak nie mówi, bo ja tam rowerem często jeżdżę.
<laughs> ja tam codziennie przechodzę, także no to
To jak przejeżdżam rowerem, to nie czuję tego, jak buja.
Bartek, jak to zatrzymaj się i zrób mi zdjęcia, to będziemy interweniować, dobrze?
Dobrze. Dobrze, to tak zrobimy.
dobrze.
Będę przyjeżdżał, robię zdjęcia i będziemy interweniować. Bardzo dziękujemy za ten telefon. Pozdrawiamy. No, to się teraz przeraziłem, jak jeszcze tak gwoździe wystają, a ja tam jadę, to...
Jeszcze oponę przebijesz.
No właśnie, tam oponę, tam koło skrzywie.
Tak.
To gorsza by była na przykład.
Działamy z przerwą?
Tak, to teraz zrobimy króciutką przerwę reklamową, a zaraz po przerwie reklamowej oczywiście, drodzy słuchacze, wracamy z tematem dla reportera. No i wracamy do tematu dla reportera, drodzy słuchacze. 726 114 114. Dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego i mówicie nam, gdzie jest problem, jaki problem, zgłaszacie różnego rodzaju tematy, często tematy, które w ogóle nawet nie dotyczą regionu, tylko całej Polski, bo i takie się oczywiście zdarzają.
No niekiedy i takie się zdarzają, tak jest. No i jakoś ta pierwsza część obfitowała mimo wszystko w telefony.
No a my czekamy.
Tak.
A teraz 10 minut ostatnie.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie było dzisiaj lepiej, jeśli chodzi o frekwencję naszych słuchaczy niż wczoraj. Ja polecam dzisiejszą rozmowę z prezydentem Głogowa o 10:15. Będziemy rozmawiać o ciekawych względach bezpieczeństwa drogowo, chodnikowo-rowerowych, sygnalizacji świetlnej, sekundników,
A o czym? Mhm.
O!
przeprojektowania jednego ze skrzyżowań, ale to szerzej o 10:15.
No to ciekawe tematy.
No to ciekawe właśnie, bo ja się zastanawiałem, że tak dużo miejscowości już ma jakiś sekundnika. A na przykład w Głogowie chyba ani jednego.
Będą.
O, to ciekawe.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przemyślała pewne sugestie od władz miasta, wdraża też swój krajowy program, ale nie zdradzajmy za wiele szczegółów.
Myślałem, że
Dobrze, to po 10 jeszcze więcej.
Poczekamy do 10:15.
wdrażają swój sekundnik, który inaczej liczy. <laughs> 726 114 114, drodzy słuchacze, my czekamy na kolejne telefony. Ostatnie dosłownie 9 minut dzisiejszego tematu dla reportera. Jak się pojawi telefon, to odbieramy. Teraz troszkę muzyczki.
Długo czekać nie trzeba było. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry. Dzwonię z takim problemikiem małym.
A my lubimy problemiki. To proszę opowiadać.
No tak, chodzi o Głogów, ulica Henryka Sienkiewicza.
Mhm.
Od lat stoją samochody dwa, Daewoo Tico i Mercedes stary. Od lat stoją w tym samym miejscu, zarośnięte chwastami, żeby tym się naprawdę służby zainteresowały.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bliżej prokuratury czy bliżej Moniuszki?
Bliżej prokuratury, to jest właśnie droga na wprost od prokuratury Sienkiewicza 40, 44,
Mhm.
Mhm.
4A.
Daewoo Tico i?
I Mercedes.
I Mercedes.
Aż żal.
Stary Mercedes, to jest ten puchatek taki Mercedes.
Aż żal Puchatka.
No.
Dobrze, a tam, a pan zauważył, czy one mają w ogóle te rejestracje takie białe już, czy?
Naprawdę. Znaczy, trudno mi powiedzieć, ale i tak, jedna jest rejestracja na FZ bodajże, jak dobrze pamiętam, a na drugim aucie nie ma rejestracji.
Mhm. To z Zabrza.
Gdzie FZ? Z Zabrza?
A FZ, ja zrozumiałem SZ, zrozumiałem, dobrze. To FZ to Zielona Góra, dobrze, to mamy w takim razie.
Tak, tak.
Dobra.
A zgłaszał pan to już gdzieś może, czy nie?
No. Tak, tak, ja to zgłaszałem do Urzędu Miasta, żeby się tym służby zainteresowały, to mnie odesłali na policję. Ja dzwoniłem na policję, policja powiedziała mi, że jeżeli stoją w takim miejscu, że nie kolidują z ruchem drogowym, to oni tego ruszyć nie mogą.
A to ciekawa odpowiedź od policjantów. Pozdrawiamy, drodzy panowie. W takim razie, dobrze, dziękujemy za ten telefon.
No a miejsc parkingowych naprawdę brakuje, a zabierając te dwa samochody, które stoją w poprzek, to cztery samochody wchodzą po ukosie.
Mhm, dobrze.
No a naprawdę ludzie parkują tam na chodniku, także bardzo bym prosił się zainteresować tą sprawą.
Dobrze.
Dobra, to i policja się zainteresuje.
Sienkiewicza 44. No ale jeśli nie tamują ruchu, to faktycznie policja nie może interweniować.
Ale jeżeli zostały zgłoszone i ubezpieczenie niespłacone, to są to graty.
Pytanie, czy jest płacone, czy nie.
No właśnie, no to jest dobre pytanie, dlatego policja, dostając informację z numerem rejestracyjnym, może to sprawdzić. Więc zobaczymy, co tam się da zrobić. Daewoo Tico i Mercedes Puchatek. Aż szkoda mi tego Puchatka, no. Tak siedzi tam sam bez prosiaczka. Niszczeje. Dobrze, 726 114 114. Jeszcze 6 minut, drodzy słuchacze. Do 9:45 czekamy. Gdyby ktoś jeszcze chciał zadzwonić, to daje po prostu nam znać. I dzwoni. O, tak jak kolejny słuchacz. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, proszę pana, ja dzwoniłem tam jakiś czas, może 2-3 tygodnie. Co słychać odnośnie wycinki tych samosiejek, tych krzewów na drodze do Grębocic? Od tego rozwidlenia na Orsk idzie ta droga.
Tak, jechałem tamtędy, widziałem, faktycznie tak jest, że to rozwidlenie na długości bodajże 300 metrów nadal jest zarośnięte, nic się chyba nie zmieniło.
Tak.
Nic, nic.
No.
To jak się nie zmieniło, to nasze monity nic tu na razie nie dały, wychodzi na to. Nie.
Aha.
Bo informowaliśmy, że jest taki problem i teraz trzeba będzie poczekać chwilę w takim razie.
Dłuższą chwilę.
Tak, tak, bo teraz już jak zarosną liście, to będzie już całkowicie ściana taka oporowa, bez widoku.
Mhm, ale wiatru przynajmniej może nie będzie z pola.
No właśnie.
Dobrze, dziękujemy jeszcze raz za ten telefon.
No, ja również dziękuję bardzo, do widzenia.
Przypomniejemy się z tematem. Ale faktycznie odcinek do rozwidlenia i później kawałeczek po tym zarośniętym to ładnie wyczyszczone, a tutaj ten odcinek, ciekawe dlaczego, może to jest teren prywatny tam gdzieś jakiś.
A faktycznie tak zasłania?
Wiesz co, no tam faktycznie jest dość spora ilość tego zielska i tu już nawet nie chodzi o to, czy zasłania, czy nie zasłania, to już bardziej chodzi o to, czy przypadkiem żadne zwierzę z tego nie wyskoczy, nie?
Mhm.
Bo to myślę, że to bardziej w taką stronę bym poszedł. Jeszcze 5 minut. Jeszcze 5 minut czekamy. Jeszcze przez 5 minut możecie do nas dzwonić. 726 114 114. Gdyby ktoś miał jeszcze jakiś temat, to proszę dzwonić. A na razie lecimy do nieba. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwoniłem już kilka razy o te krzaki od strony, od Szymocina, od strony Częszowa.
Mhm.
Dalej nic tak się nie dzieje.
Ale rosną, na pewno rosną.
Cóż możemy poradzić na to?
No one rosną i coraz większe się robią.
Mhm. Dobra.
A widoczność jest coraz mniejsza.
To notujemy, będziemy zgłaszać kolejny raz.
Dobrze, dobrze.
Dzięki, do usłyszenia.
Dziękuję.
Pozdrawiamy. I przyjemności życzymy. No krzaki, krzaki. No zieleń, zieleń.
Tak, mówię, że ostatnio jechałeś tamtędy rowerem, ja wczoraj którędy indziej jechałem rowerem. Mówiliśmy o drogach powiatowych, że niektóre są już łatane, ale ta między Głogówkiem a Krzekotówkiem nie jest załatana.
Mhm.
Nie jest.
Między Głogówkiem a Krzekotów.
Jeszcze nie jest.
Jeszcze, <laughs> Tu.
Ale to ty, tu mówisz, z tej strony, a tam od strony lasu mówisz.
Trzeba mieć nadzieję.
Tak, tak.
No to jest w ogóle bardzo, ale to bardzo stara droga, która
Tak. W kiepściutkim stanie. Już lepiej po szutrach jeździć i po leśnych drogach niż tym dziurawym asfaltem.
coraz więcej osób tamtędy się przemieszcza, bo tam przecież nowe osiedla i nie nowe osiedla i domków coraz więcej.
Tak, i powstają kolejne.
Tak, a droga jaka była, taka jest. No dlatego to jest dość wąska droga, bo dwa auta tak na styk się mieszczą, a jak jeszcze jedzie rowerzysta, to już w ogóle jest fajnie.
Hmm? Tak, tak.
A rowerzystów na tej drodze jest dość sporo, szczególnie że jest skrót z Serbów na Krzekotówek i z Krzekotówka na Głogówek.
Tamten koło wodociągów ta ścieżka w środku łąki jest zawodowa po prostu.
Tamtędy można myknąć. Mhm. No, także drodzy słuchacze, jeszcze no 2 minuty, więc odbierzmy telefon.
O!
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja w sprawie tych lamp na Armii Krajowej. Dalej, panie Leszku, się nie świecą.
No lipa jest, ja nie wiem, no zgłaszaliśmy to już dobrych kilka tygodni temu.
To nie lipa.
Ja 2 tygodnie przed świętami szedłem do domu. Ciemno jest na tej drodze dalej. Nie świecą, stoją i nie świecą.
No, inny słuchacz też nam już to zgłaszał. My to dobrych kilka tygodni temu przekazaliśmy służbom, służby przekazały Tauronowi, ale
Aha, dobra.
A Tauron się nie śpieszy.
no, na to wychodzi.
Mhm, dobrze, rozumiem.
Ja generalnie jak się już zaświecą, też proszę o cynk.
Dobra, dam znać jakby co.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy, pozdrawiamy. No, może się im nie śpieszy, bo na części czekają.
Nie, na części to w WP-u czekali.
A, ale może w Tauronie też już teraz. Nie wiesz, jak to jest z tymi częściami.
Może na żarówki.
Może priorytetem dla nich jest wymiana tych lamp na nowe.
A właśnie, może te lampy po prostu będą wymienione i...
A, może to dopiero przyjdzie na nie kolej.
Hmm?
Tak, na wszystko przyjdzie czas.
Właśnie.
Pa, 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 pa. No i właśnie takie właśnie papa będziemy wam robić, bo powolutku kończymy temat dla reportera, jeżeli w
Bardzo ładnie, Bartku, bardzo ładnie.
Bo przyjdzie czas na zakończenie audycji, po prostu.
ciągu... Tak jest, tak jest.
Ale jutro przyjdzie czas na kolejną.
Taka sytuacja.
Tak, miejmy nadzieję, że równie obfitującą w takie telefony jak dzisiaj.
Jeżeli ktoś jeszcze chciałby coś szybciutko nam zgłosić, to proszę dzwonić teraz. Ostatnia chwila, ostatni momencik. Jeżeli nie, no to kończymy. Widzę, że nic nie dzwoni, nikomu się nie śpieszy.
Tak. I na jutro, na 9:15.
No to zapraszamy jutro.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.